Cześć kochani, z tej strony Daniel, czyli War Elephant, niezawodne wasze.
I Kacper.
Słuchajcie, dzisiaj pokażemy Wam karty Pokemon. Mianowicie mamy tutaj dwa takie zestawy. Jeden, nie będziemy go otwierać niestety, bo to jest prezent dla,
Dla kolegi.
dla kolegi Kacpra z okazji urodzin, tak. Pojechaliśmy do sklepu Strefa M T G. Bardzo lubimy w Warszawie ten sklep, bo mają też dobre ceny. No i zawsze wspieramy lokalne sklepy, jeśli, jeśli kupujemy, jeśli kupujemy takie rzeczy hobbystyczne. Więc Szymon dostanie taki zestaw, w którym są trzy talie, trzy takie gotowe talie z, z Pokemonami V, jakieś specjalne, jest Cinderace, jest Pikachu, jest Eevee w wersji V. No i tam są talie, są jakieś kostki, są jakieś instrukcje, są przewodniki do grania, więc, więc kolega Kacpra posiada dużo kart, tak? Chyba ma dużo kart, więc, więc, ale takiego zestawu nie miał, rozmawiałem z jego mamą, nie miał, więc myślę, że to będzie bardzo fajny, bardzo fajny prezencik. E, więc, więc to na razie odłożymy, ale będąc w sklepie od razu stwierdziliśmy, że kupimy coś też dla Kacpra, bo Kacper zbiera karty Pokemon, kupuje je zazwyczaj gdzie? W Carrefourze <laughs> obok mają albo w Empiku.
Górze. Tremają.
E, ceny są tam większe. Jak już jechaliśmy do strefy, więc stwierdziliśmy, że warto zainwestować jednak w coś, co zrobi mu trochę masę w tych kartach i umożliwi mu fajne składanie. Mamy już dwie talie, tak? Kiedyś kupiliśmy dwa, dwie osobne talie.
Nie, tak, jedna jest Daniela, a druga jest Kacpra.
Tak. Dobra. A tutaj kupiliśmy taki Trainer's Toolkit, czyli taki zestaw dla początkujących. Jest ponad sto pięćdziesiąt kart, są cztery boostery, są koszulki, są instrukcje, są kostki i są jakieś specjalne znaczniki. Więc yy, i dodatkowo chyba, Kacper, chyba miałeś rację, są, jest podwójna ta karta, która jest tylko z tą grafiką, tylko w tym Trainer Toolkicie. Więc mogę? Ja chyba...
Nie.
<laughs> Ja rozepnę, ale ty będziesz wycinał.
Nie, stop.
Dobrze.
To trzeba folię zdjąć. No i także...
No chciałem ci zdjąć. Mogę?
Nie, ja.
Dobra.
Ja chcę spróbować. No bo tutaj są takie fajne otwarcia.
To nie będzie takie... Wiesz co, nie są takie fajne otwarcie. Ja ci tu natnę tylko.
Dobrze.
Delikatnie. Poczekaj jeszcze. Natnę ci tak, żeby ci było już łatwiej, ale oczywiście ty rozpakowujesz, to jest twoje. Dobra, ja już więcej nie nacinam. Już Kacper dobiera się do pudełka.
E, to pudełko jest dosyć fajne, widziałem unboxing, e, można w nim przechowywać też jakieś talie, jest miejsce na przechowywanie. Kacper ma klaser pokemonowy, który gdzieś tu, gdzieś tu zaraz pokażemy, więc Kacper już miał to po jakimś Jurassic Parku, nam zostały etykietki. E, więc Kacper sobie odkłada tu karty jakoś tematycznie. Nie ma tego dużo jeszcze, ale już powoli, powoli coraz bardziej zbieramy. Dobra, Kacper, opowiedz, co jest tu w środku. Co ty tu widzisz? Bo otworzyliśmy i mamy pudełko otwarte, tak?
Uwaga, w środku jest tu jakieś takie karty. Zobaczymy, co to jest.
Dobra. To jest, to jest pierwszy, pierwszy zestaw kart. I tu, jeśli się nie mylę, po-, pomóc ci otworzyć to, tak żeby to się, żeby nie rozwa-, A, dobra.
Tak, mam takie otwarcie z dołu. Jeśli się nie mylę.
Otwórz tu, tu możemy troszeczkę kamerę przybliżę. W tym miejscu możemy otwierać, w tym miejscu tutaj. O. Dobra. I obróć drugą stroną. Dobra.
Uwaga, mam tutaj dwie karty.
Dwie karty specjalne, one są z tą grafiką, są dostępne tylko w zestawie, w zestawie startowym. To jest karta Lumineon V, czyli specjalna karta, tylko w tym zestawie jest tutaj dostępna, więc odłożymy w tym momencie Lumineony. I dostajemy od razu całą masę kart trenerów. Może nie będziemy tego tak pokazywać, Kacperku, bo to byśmy godzinę spędzili. E, pokażę Wam tylko, że wszystkie są takie karty trenerów, czyli dodatkowe karty oprócz Pokemonów, które coś robią. Gdyby chcieć taki zestaw wielki zbierać ze z boosterów, to oj, długo by to zeszło, prawda? Albo wymieniać się, albo kupować na sztuki, wyszłoby to na pewno też dużo, dużo drożej.
Tak.
E, dobra, więc mamy te karty, karty trenerów, mamy tą kartę specjalną Lumineon V w, dwukrotną. Co tu jeszcze mamy?
Mamy tutaj taki jakiś znaczek.
Mamy specjalny znaczek V-Star, fajny, nie wiem, czy to jest naklejka, chyba taka naklejka bardziej, albo do znaczek do gry, zobaczymy.
No i mamy też kosteczki.
Poczekaj, Kacperku, bo ja tu troszeczkę przybliżyłem, trochę oddalę.
Mam tutaj też takie kosteczki.
Mamy kosteczki, ja tu tak dam, żeby one wyszły w ostrość. One służą do, mają liczby dziesięć, dwadzieścia, osiemdziesiąt pięć, jest kostka sześciościenna, służą do oznaczania poziomu punktów życia.
Co? Uwaga.
To jest fajne.
Nie. To no, bo mamy temat kart.
Chcesz to? Dobrze.
Uwaga. Wchodząc do tematu kart, mamy pierwsze tutaj kartę energii.
Karty energii, ja tu tylko pozwolę sobie, Kacperku, bo to jest w tym miejscu, dobra. E, tak tu bardziej trzymaj. E, chcesz je otworzyć od razu?
Tak.
Pomogę Ci, żeby tak, żeby im się tu nic krzywda nie zadziała.
O, tak, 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 tak.
Dobra.
Cała, to aż na wagę, dużo tego, dużo, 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 dużo tego mamy. Więc możesz rozłożyć, Kacperku, bardziej w tym miejscu, bo, bo tu, gdzie pokazujesz, to nie widać. Dobra. Czyli,
Tak, mamy tutaj główną kartę. Jest tutaj dużo...
czyli tu są same karty energii.
Tak, same energie.
Ja pomogę Ci, bo to jest dużo tego. Bardzo dużo kart wszystkich energii, które są potrzebne. Walczące, mroczne, wodne, zielone, żółte, czyli elektryczne.
Ciekawe, czy będą metalowe. Ciekawe, czy będą metalowe. No bo...
Są metalowe.
Tak. No bo ja miałam taki problem z metalowymi energiami, że nigdy mi się nie trafiają.
Czyli Kacper po prostu nie miał, a teraz ma już wszystkie energie. Wszystkie energie w liczbie bardzo dużej, więc już nie będzie żadnego problemu. Więc słuchajcie, ja tak tylko pokażę, że to jest łącznie karty trenerów. Te karty to jest już cała masa. Cała masa tego.
Uwaga, z tego co tutaj widzę, mamy tutaj usterki.
Mamy cztery boosterki. Ja przeczytam, ja przeczytam z jakich edycji są, żeby, bo to może, może kogoś zainteresować.
Mamy...
Dwie są z Astral Radiance, Astral Radiance, jest Brilliant Star i jest edycja Evolving Sky. Czy będziemy chcieli je od razu otwierać zaraz?
Tak.
Chyba zaraz otworzymy szybko.
Uwaga, mamy tutaj też takie żetonki. Nie, tato.
O, pokaż. A, dobra, jeszcze nie.
To znaczy nie to, no bo mam temat kart.
Dobra. Dobra, to masz dwa żetony.
Uwaga, są tutaj dwa żetony. O takie, z tej strony są o takie, a z drugiej strony mają znaczek Pokemona.
O, bardzo fajne. Bardzo fajne, odłóżmy je.
Fajnie wyglądają na żywo.
Tak, aczkolwiek mogłyby być trochę, nie wiem czy to widać, ja tu tak przybliżę, mogłyby być bardziej takie oskrobane, bo tutaj widzę, że takie odstają, ktoś tego po prostu nie zeskrobał.
Może tutaj też na kamerze.
Takie mogłyby być gładsze. Dobra, dotniemy nożykiem. Dobra, oddalę z powrotem. I teraz, co jeszcze mamy? Bo mamy te cztery. To skończmy opowiadać, co jest w środku.
Nie.
Mamy kodzik, którego Wam nie pokażemy, bo, bo kodzik chcemy mieć swój, nasz. Więc już w tym momencie go zapewne wykorzystaliśmy, więc nawet nie pokazuję, bo to do aplikacji. Będziemy sobie mogli też dostać tam dużo kart. I co jest jeszcze w środku? O, omówmy.
Nie, jeszcze nie. Na razie mamy inny temat.
Dobra.
Uwaga. Teraz tutaj mamy takie, jak to grać, jak robić talię.
Tak, to jest przewodnik.
Taki podręcznik dla początkujących.
Super to wyjaśniłeś, tak. Jak budować talię, dokładnie. To jest cały zestaw.
No i jak ją potem grać.
Oczywiście po angielsku, ale to Kacperkowi przeczytam, wytłumaczę.
Tak, da się to wytłumaczyć.
Wytłumaczę. Więc co jeszcze mamy w pudełku? Odłóżmy już pudełko, Kacperku, bo chcemy pokazać wszystkim, że tu jest jeszcze...
Uwaga. Nie, ale musimy...
Zaraz otworzymy na koniec, na deser.
Nie, nie możemy na koniec, no mamy temat.
Dobrze.
Pamiętasz? Temat kart.
Dobra. Dobra. Czyli jesteśmy w temacie kart, to połóż na środku, żeby je było widać. Tak? I które, któryś chcemy teraz otworzyć?
Uwaga, mamy tutaj wizerunek
Od których zaczynamy zestawów?
Wizerunki są, ale są różne akurat wizerunki, więc to już
Dobra. Wizerunki mało kogoś tam. Wszyscy chcą wiedzieć, co jest w środku, więc po kolei.
uwaga. To otwieramy.
Uwaga, uwaga. Pierwszy. Ciekawe, czy coś fajnego wpadnie. Staryu, Burmy, Sauk, Cherubi, Riolu, Murni Pride, o, w jakiejś ładnej wersji foilowej.
A ja mam wielu.
I trafił się Honchkrow V, więc nie jest pusty ten boosterek. Nie wiem, nie znam wartości tych kart, ale, ale na pewno ten Honchkrow V bardzo fajnie, że nam się trafił. I tutaj karta taka, e, która jest, e, która jest fo- foilowana, tak.
Ładne.
Dobra, to jest pierwszy boosterek. E, więc od ten, drugi.
Drugi.
Kacperek, ty otwórz. Ja już powoli otworzę trzeci, ale, ale
Nie, halo.
powoli już przygotuję, żeby to trochę też nasz film, żeby nie trwał bardzo długo. To ty otwieraj tamten, ja już ten powoli otworzę. Też zobaczymy. Peri, Stander, Bergmite.
Niestety to mnie nie zainteresował, no bo ja takiego mam.
Mamy Piloswine'a, który jest foliowany, bardzo fajnie. E, jakaś karta V-Star, nie wiem co to robi, taka czarna, ciekawa, ale poza tym Uxie, no nic.
Nie wiem, takie czasem dają na oszustwo na przykład.
<laughs> Nie wiem, czy to na oszustwo, ona pewnie coś robi, więc tu więcej nic ciekawego nie ma. Czyli to były dwa Brilliant Star. Brilliant Stars tu nam wpadł Honchkrow, z Astral Radi- Radiance nic nam nie wpadło, ale Kacper otwiera teraz drugi Astral Radiance. Kacperku, pokaż bardziej tutaj na środku, żeby było widać. O, ja tobie otworzę, a ty teraz wyciągnij te karty i zobacz, co tu jest w środku.
Uwaga.
Tu możesz rozłożyć w tym miejscu i
Tutaj mamy sobie.
Rowlet, Bronzor.
Akurat brązowy to już mam, ale dużo wersji, ale akurat takiej mi się jeszcze nie trafiło.
Dobra, myślę, że te zwykłe to szybciej omówmy trochę, bo, bo po prostu Rowlet, Hoothoot, e, Kricketot jakiś i jest Glaceon w wersji foilowej, bardzo fajny. Bardzo fajny, dobra, to już tam odkładamy. Regice.
Mamy tutaj naszą energię.
Kolejna energia, to damy do energii.
No bo zawsze są energie.
Yanmega i coś jeszcze tu nam się trafiło? Nie, niestety, niestety nic więcej.
Ja to już są, co już było.
Dobra. I Evolving Skies. Ostatni, zobaczymy jeszcze, czy coś tu nam się trafi fajnego. Pokaż, Kacperku.
Nie, tak to się, tak to się robi.
Tak?
Nie, to chyba z tej strony.
Dobra. Dobra, zresztą przyjemność otwierania boosterków.
No i będę tak się...
Wszyscy wiemy, jaka jest. Dobra, Kacperku, otworzę ci, ty wyciągnę ci karty i ty już, ty już sobie je wyciągniesz, bo lepiej było w sumie z tej strony je otworzyć, chociaż przyznaję, że nie jest taki łatwy do otwierania wcale.
Nie, to trzeba to.
Dobra, połóż tu na środku.
Swablu, Hoppip, Wobbuffet. Dobra, tak szybciej troszeczkę, żebyśmy przeszli przez Wobbuffet, Regenora, Rufflet. Mamy Drowzee w wersji z fajnym artem. Mamy energię. No i niestety nic więcej mocnego się tu nie trafiło. Więc yy, słuchajcie, nie liczyliśmy, żeby trafiły się super wielkie karty. Natomiast tak, e, to co mamy. E, na pewno dostajemy karty, które są e, tylko w tym zestawie z tą grafiką w ilości dwóch sztuk, super. Dostajemy cztery fajne boosterki, w, w których może nam się coś trafić. Nie musi, ale może nam się trafił Honchkrow i kilka fo-, foilowanych kart. Więc bardzo ładnie. Dostajemy górę kart, yy, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, energii, więc już dla początkującego trenera, jakim jest Kacper, super sprawa. Dostajemy fajne pudełko, fajne żetony, kostki i całą masę kart trenerów.
No i jeszcze koszulki.
A do, dodatkowo dostajemy jeszcze koszulki. Więc takie fajne fioletowa, fioletowa pod kolor tego Trainer's Toolkita, fioletowy kolor. Myślę, że bardzo fajny zestaw. Kacper, co, jak myślisz? Fajnie było takie coś kupić?
Tak.
Chyba rewelacyjnie. Możemy tylko zoba-, przymierzyć jeszcze, jak te karty mieszczą się. Biorę karty energii, włożę je w tym miejscu. Bardzo ładnie się... Jest duży, dużo przestrzeni z dołu, z góry, dlatego moim zdaniem w koszulkach karty spokojnie się, e, zmieszczą tutaj. Nie wiem, czy w deckboxach też. Pionowo raczej niezbyt, bo by się nie zamknął ten zestaw, więc one muszą być poziomo. Pudełko ma taką przegródkę, więc można sobie podzielić na, na dwie części i po prostu trzymać tutaj jakieś powtórki, różne karty. E, Kacper jeszcze pokaże koszulkę.
Uwaga, koszulki to tak wyglądają.
Super, takie dosyć matowe są. Matowe, jak tu włożymy z tej strony, z tej strony, włożymy sobie, oczywiście tego Honchkrowa pewnie wrzucimy w osobną koszulkę jeszcze, więc on sobie wejdzie, będzie w zamatowym schowany. Dobra. Słuchajcie, dziękujemy Wam. Jeśli Wam się podobało, poprosimy o łapki w górę. Pewnie będziemy chcieli jeszcze zrobić jakieś unboxingi, tym bardziej, że jeszcze tata gdzieś tam kupił jakieś boostery, tak żeby dla Kacpra kiedyś było w ramach różnych <laughs> nagród, motywacji i innych rzeczy. Mówię, byliśmy w strefie M T G, tam jest w miarę dobre, dobre ceny są, e, więc, więc, że tak powiem, pozwoliłem sobie na parę, na zakupy też na zapas. Mm. Dziękuję Wam.
No i te, no i te koszulki tak nie za ładnie wyglądają. Jeśli widzicie takie, takie szpary, to, to nie kamera albo coś, ty, tylko że te koszulki tak słabo.
Nie za ładnie.
No, dobra, na pewno kartę damy w jeszcze, jeszcze wewnętrzną koszulkę, więc jak ona tu wejdzie i się ułoży, to, yy, to pewnie będzie dużo lepiej. Ale zawsze, słuchajcie, fajnie dostać taki, te, te, takie koszulki, tym bardziej, że boostery normalnie kosztują ponad dwadzieścia złotych jeden, tu dostajemy cztery boostery, cały zestaw kosztował sto trzydzieści trzy bodajże, więc mamy cztery boostery, no to już około osiemdziesiąt złotych nawet przy tanich cenach. Jeśli Kacper kupi w Carrefourze, no to to już by było stuwa, plus karty energii, plus karty specjalne, plus karty trenerów, plus kostki, plus pudełko, plus koszulki, więc moim zdaniem, jeśli zaczynacie przygodę, taki jeden, taki jeden zestaw na pewno fajnie mieć. Dobra. Dziękujemy w tym momencie, się żegnamy, zapraszamy do subskrypcji, pewnie mówię, pojawi się też trochę Pokemonów od czasu do czasu na naszym kanale. Dzięki Wam, cześć, pa!